Cześć, witam Was w moim kolejnym Co słychać w Marvelu, czyli krótkim podsumowaniu najważniejszych wydarzeń, według mnie, w ostatnim tygodniu dotyczących świata Marvela, DC, superheroesów, w filmach, komiksów itd., itd. Na początek odpowiem na jedno pytanie, dlaczego nie mówię ostatnio tak dużo o komiksach. Otóż może wiecie lub nie wiecie, Marvel Universe jako taki dobiegł końca. Świat 616 przestał istnieć, doszło do tego Secret Wars i teraz będzie się tworzyło coś nowego. Dlatego wydaje mi się, nie ma sensu mówić teraz o pojedynczych sprawach. Postaram się raczej przygotowywać takie filmiki na zakończenie każdej serii, trochę podobne do tego, co zrobiłem niedawno w przypadku Fantastycznej Czwórki, no jednak nie wychodzące aż tak daleko w przeszłość, raczej będę skupiał się na wydarzeniach od początku Marvel Now do końca świata 616. Jakieś takie będę właśnie ogólne podsumowanie każdej ważniejszej, według mnie oczywiście, serii. Pierwszy taki duży news ostatniego tygodnia to oczywiście ogłoszenie pełnej obsady Kapitan Ameryka Civil War. No i teraz pojawia się takie pytanie, dlaczego ten film ciągle nazywa się Kapitan Ameryka? Wiele osób śmiało się wcześniej, że będzie to takie Avengers 2,5, ale w tej chwili jak patrzę na tą obsadę, no mamy tam Kapitana Amerykę, Ironmana, Visiona, Scarlet Witch, War Machine, Falcona i to jest tyle, jeśli chodzi o tych takich znanych do tej pory bohaterów. Dalej pojawia się generał Thunderbolt Ross, czyli z komiksów znany jako Red Hulk, o którym zresztą jeszcze zaraz dwa słowa powiem o jego pojawieniu się. Jest Ant-Man, jest Agentka 13, czyli Sharon Carter. Również nieznaną rolę będzie grał Martin Freeman. Podejrzewamy Spidermana, Black Panthera, jako antagonistę będzie Helmut Zemo, a także Crossbones. W tej chwili mamy już 14 różnych bohaterów. Mogłem kogoś jeszcze pominąć. To jest dużo więcej niż pojawiło się w jakichkolwiek Avengerach, więc dalej zastanawiam się, dlaczego ciągle pozostają przy tytule Kapitan Ameryka. Ciekawe jest pojawienie się właśnie Ant-Mana. Wiele osób mówiło, że ten film taki jest jakoś za bardzo odczepiony od reszty, więc cieszy mnie to, że Scott Lang pojawi się jako bohater. On miał swój mikro występ, nie pamiętam, czy to było Civil War, nie. Chyba to był World War Hulk, gdzie buszował <laughs> w nosie Hulka jako właśnie bardzo, bardzo zmniejszony Ant-Man. Natomiast no, jeśli miałbym założyć, to raczej byłby on po stronie Kapitana Ameryki, ze względu na to, że ma córkę i bardzo nie chciałby, aby jego tożsamość była ogólnie poznana. Chociaż może jego tożsamość będzie znana.
Ale wydaje mi się, że ogólnie Ant-Man będzie jeszcze takim nawet większym wprowadzeniem do Civil War niż było Avengers 2. Bo jeżeli w trailerach widzicie, chodzi tam o to, że Darren Cross, czyli główny antagonista filmu, myśli o rozprzestrzenieniu tej technologii zmniejszania się dla wojska, dając niejako supermoce zbyt dużej ilości ludzi i wydaje mi się, że będzie tam mowa właśnie o tej takiej trochę odpowiedzialności rozprzestrzenienia się tych mocy, więc może przez to pójdzie na stronę Ironmana, a z drugiej strony może Darrena Crossa będzie wspierał rząd. Ciężko mi powiedzieć. Natomiast jeszcze ciekawsze jest pojawienie się Thunderbolta Rossa. Generał Tadeusz Thunderbolt Ross pojawił się już w Hulku, tej wersji Incredible Hulk. Wszyscy w ogóle zastanawiali się, no to taka wersja, taki film trochę... Marvel mówi, że on jest w tym samym uniwersum, ale i aktor główny się zmienił. O Liv Tyler, która grała tam Betty Ross, również słowa nie było. No to wydaje się, że to taki film, no był, no jest częścią, ale w sumie to o nim zapomnijmy. A tymczasem Thunderbolt Ross, który był niejako głównym antagonistą, poza oczywiście tym, z którym klepał się Hulk, czyli Abomination, ale Abomination był tam przedstawiony ostatecznie jako wielka głupia bestia na końcu, którą w komiksach zresztą poniekąd był, chociaż były od tego odejścia, ale mniejsza o to. Natomiast wsadzamy tutaj Thunderbolta Rossa, który jest jednym z moich ulubionych w ogóle takich działających na pograniczu bohaterów, którzy niby są bohaterami, ale są również trochę potworami. I jeżeli nie wiecie, to jest gościu, który w końcu zmienił się w Red Hulka, znowu jedną z ciekawszych postaci. I kto wie, czy jakieś... Nie sądzę, aby szybko Red Hulk w kinowym uniwersum się pojawiał. Ale może jakieś drobne kroki w tą stronę się pojawią. Zwróćcie uwagę, że nie, w tym filmie nie pojawia się Hulk, więc może będą chcieli bardziej... Red Hulk był bardziej zrównoważony, on był w pełni kontrolował siebie, kiedy zmieniał się właśnie w tego Hulka Ross. On sam w sobie był potworem, nie potrzebował <laughs> zmiany w potwora Gamma, żeby się nim stać, więc może będą chcieli mieć takiego bardziej kontrolowanego. Znaczy, on będzie na pewno popierał rząd i będzie na pewno popierał Ironmana w tym wypadku, chociaż może przy okazji go nie lubić. Ponadto ogłoszono również obsadzenie Martina Freemana w nieznanej roli. Wiele osób spekuluje, czy będzie to Norman Osborn, czy będzie to jakiś superbohater. Ja osobiście uważam, że nie będzie to prawdopodobnie żadna z postaci z komiksów. Wrzucą go prawdopodobnie jakiegoś polityka, może dla odmiany popierającego na przykład Kapitana Amerykę, który działa właśnie w rządzie, ale jednak nie podoba mu się ta rejestracja. Był zresztą taki gościu, nazywał się Guy Ritchie, ale wydaje mi się, że Fox może mi, zresztą nie wiem, wydaje mi się, że Fox ma do niego prawa, ale to nie jest nawet ważne, jak on będzie się nazywał. Mam wrażenie, że stworzył nową postać, która może być do niego odniesieniem. Może zrobił z niego dziennikarza kuzyna na przykład Bena Uricha o imieniu Phil Urich, on w komiksach co prawda nie był dziennikarzem, ale mogą zrobić w ten sposób, albo innego dziennikarza o wymyślonym nazwisku, albo superbohatera, który będzie odpowiedzialny w jakiś sposób za tą eksplozję, a potem będzie siedział w więzieniu i się zamęczał niczym Speedball. Również Speedballem nie będzie. Zresztą to ostatnie mało wierzę, dlatego że było już powiedziane, że raczej wydarzenia, które doprowadzą do Civil War, w nie będzie zamieszana grupa Avengersów. Także raczej to nie będzie to ostatnie. No tak czy inaczej mówię, cały czas stawiam na postać, która się w komiksach nie pojawiła. Że to jest taki dziwny trend tego, że właśnie jak obsadzany jest nowy aktor, wszyscy spekulują od razu, którą postać z komiksów on obsadzi. Nie zawsze muszą wybierać postać z komiksów, czasem tworzą nowe postacie, które w danej historii po prostu mają sens. Inna spora informacja, która była wałkowana wielokrotnie ze względu na ciągły napływ nowych zdjęć z poprzedniego tygodnia, to oczywiście obsada Suicide Squad i to, jak wyglądają na planie. W większości osób się to nie podoba i ja muszę powiedzieć, że jak dla mnie jest okej. Nie wiem, nie podskakiwałem z radości, widząc te postacie, tym bardziej, że nie znam tak dobrze DC. Ale Harley Quinn według mnie wygląda rewelacyjnie. Wiem, że są zarzuty, że nie ma swojego charakterystycznego wdzianka z kreskówki. Ja często mówię o tym, że pewne kostiumy nie sprawdzą się na ekranie, tym bardziej, że jest plotka, że ona będzie miała różne kostiumy i może gdzieś żartobliwie również i w taki się ubierze w którymś momencie, natomiast umówmy się, patrzycie na tą postać, czy widzicie Harley Quinn? Ja widzę i uważam, że to jest najważniejsze. Patrzymy na postać, czy jest to dla nas Harley Quinn? Jest. No to chyba wszystko w porządku, tym bardziej, że Margot Robbie jeszcze robi zabawne minki, które pasują do Harley, także jak najbardziej mi się to podoba. Zresztą obsady jest tak sobie, nad Killer Crokiem trzeba się zastanowić, jak oni go wprowadzą. Wiem, że wielu osobom się nie podoba. Jest to charakteryzacja, a nie CGI, bo mógł być większy. To wszystko trzeba będzie zostawić w ruchu, zobaczyć. Najważniejsze jest to jednak ta kolorystyka. Zwróćcie uwagę, Marvel robi wszystko w bardzo jasnych kolorach, bardzo zabawne. Tutaj oni są jednak od razu ciemniejsi, to wszystko jest takie bardziej szare, bardziej ponure. I to może dla DC wyjść, to może ich bardzo oddzielić. Ja osobiście lubię pójść do kina, pobawić się i pośmiać, ale jeśli mamy mieć to odróżnienie i każdy będzie widział od razu, to jest film DC, to jest film Marvela, według mnie to się może sprawdzić i w ten sposób mogą się jakoś odbić od tego, pokazać, że można robić trochę coś innego i nie będą w ten sposób zawsze porównywani. Jeśli chodzi o wizerunek Jokera, bo nie pamiętam, czy o nim mówiłem, uważam, że jest on nieprawdziwy i Jared Leto zrobił sobie taki dowcip. To miał być hołd, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to nie jest bynajmniej wizerunek Jokera, który zobaczymy w filmie. Ogłoszono również fabułę, a raczej zarys fabularny Jessica Jones, więc to będzie się bardzo odnosiło do historii, której, jeżeli się nie mylę, pisał Michael Brian Bendis, kiedy właśnie Jessica Jones była wcześniej superbohaterką, raczej próbowała być superbohaterką, jednak parę niemiłych rzeczy stało się w jej życiu, ona z tego zrezygnowała i starała się bardziej działać jako właśnie prywatna detektyw, bardziej przyziemnie, zajmując się takimi mniej wybuchowymi, mniej zabójczymi sprawami. Różnie jej to oczywiście wychodziło, ale wydaje mi się, że w tą stronę to pójdą i to może również być jednak mroczniejsze niż myślałem, aczkolwiek wydaje mi się, że ton będzie trochę rozjaśniany, to znaczy Daredevil był bardzo, bardzo mroczny, Jessica Jones również będzie, ale może jednak troszeczkę lżej. Luke Cage powinien być już dosyć zabawny, natomiast Iron Fist to tak naprawdę powinna być zabawa pełną gębą, bo nie licząc ostatniego runu w Marvel Now, który był no, dosyć ciężki. Generalnie Iron Fist był zawsze zabawną postacią i mocno żartującą, mocno na luzie, taki trochę przypominający coś pomiędzy Iron Manem a Spider-Manem. Oczywiście bardzo cieszy wiadomość, że Rosario Dawson jako Night Nurse będzie pojawiała się w każdym z seriali Netflixa. Jest to według mnie świetny pomysł, bo z tego słynęła Night Nurse, że leczyła najróżniejsze osoby w swojej klinice, przyjmowała różnych zamaskowanych bohaterów, więc ona może być świetnym łącznikiem i naprawdę mam nadzieję, że wsadzą również na przykład do Doktora Strange'a. Rosario Dawson jest świetną aktorką i z Doktorem Strange'em miała w komiksach romans, więc naprawdę wrzucić ją w Doktora Strange'a jeszcze, żeby to mocniej powiązać, tą postać można bardzo szybko w filmie przedstawić dla osób, które nie chcą oglądać seriali, to nie jest żaden problem. A byłby to fajny ukłon, który, tak jak mówię, spaja jeszcze bardziej kinowe uniwersum, przynajmniej z Netflixowym. Następna plotka, którą chciałem się bardziej zająć, właściwie to nie plotka, ale komentarz. Tom Hardy powiedział, że z przyjemnością zagrałby Punishera i że uwielbia tą postać. I teraz pytanie, czy uważam, że Tom Hardy byłby dobrym Punisherem? Byłby. Ale to jest bardzo głupie pytanie, dlatego że można mnie zapytać, czy uważam, że Tom Hardy byłby dobrym Black Boltem? No, byłby dobrym Black Boltem. A czy byłby dobrym Kapitanem Marvelem? Męska wersja, po którym Carol dziedziczyła. No pewnie, żeby był. A czy byłby dobrym Eddie Brockiem, konkurentem Spidermana noszącym symbiont Venoma? Myślę, że jak najbardziej. I można tak długo. Jeśli chodzi o aktorów, którzy mają talent, którzy są po prostu dobrzy, to można ich naprawdę obsadzić w każdej roli i byliby dobrzy. No, Michael Fassbender, który gra w X-Menach Magneto, również są pytania, czy może w Marvelu zagrałby tego i tamtego, a może Hugh Jackman po zakończeniu Wolverina, ponieważ ten film Wolverine ma być jego ostatnim, to może on mógłby przejść do Marvela i zagrać jakąś starszą rolę. Każdy tak mógłby, jasne, żeby mógł, ale no to są talenty, no. I pytanie o to, czy dany aktor mógłby zagrać daną rolę, wydaje mi się trochę, trochę bezsensowne. Dopiero wszystko wychodzi, że tak powiem, w praniu. Pytania dopiero są, kiedy aktorzy są mniej doświadczeni albo działają generalnie na jednej nucie, zawsze pokazywali tylko swoją jakby jedną stronę. Wtedy zaczynają się pytania, natomiast kiedy mówimy o gościu kalibra Toma Hardy'ego, który potrafił grać tak zróżnicowane role, zobaczcie Bronsona, jeżeli chcecie wiedzieć, jak bardzo różnie może grać Tom Hardy, Także według mnie pytanie nie ma kompletnie żadnego sensu. Aczkolwiek na miejscu Netflixa po takiej wypowiedzi od razu dzwoniłbym do jego agentów. Ostatnia sprawa to ten mały konflikt między Marvelem a Whedonem, o którym mówiłem już w tamtym tygodniu. Jak się okazuje, coś w tym było, bo kolejne komentarze Whedona były dużo ostrzejsze o tym, jak był wkurzony, że Marvel trochę wiązał mu ręce, kazali mu zmieniać pewne sceny, wręcz szantażowali go, że wyrzucą mu jedną scenę, jeśli nie wrzuci innej. Ja wbrew pozorom nie jestem tutaj super popierający Whedona, chociaż uwielbiam go, uwielbiam Buffy, Firefly'a, pierwszych Avengerów, drugich Avengerów, tylko nie można tutaj jednoznacznie tak fajnie zawsze poprzeć tego małego przeciwko wielkiej korporacji. To jest taki naturalny odruch, tylko że Whedon, tak jak wspomniałem, czuwa nad jednym małym filmem. Kevin Feige i reszta Marvela musi dbać o to, żeby to wszystko się ze sobą zazębiało i jeden film w pewien sposób, chociaż w małych elementach, przechodził w drugi. Dlatego trochę racji, wydaje mi się, musi mieć tutaj każdy. Najfajniej jest, kiedy się dogadują, kiedy jest pomiędzy nimi porozumienie. Natomiast kiedy jest starcie, no to mówi się trudno, ale naprawdę nie można się postawić po żadnej ze stron, ponieważ nigdy nie poznamy tak naprawdę wszystkich faktów i wszystkich planów, które każdy ma. Ja uważam, że jakoś na filmie to się wcale źle nie odbiło. Dużo bardziej odbił się brak czasu, to znaczy, że film powinien być dłuższy, ale na jakości tego filmu bynajmniej to się nie odbiło, w przeciwieństwie na przykład do Spidermana, który był trochę za bardzo pocięty, bo za dużo ludzi w Sony za dużo rzeczy chciało. To wszystko z mojej strony, jeśli chodzi o ostatni tydzień. Tak jak mówię, komiksy postaram się podsumować w najbliższym czasie, jak tylko będę mógł. Również w połowie tygodnia spodziewajcie się całkiem sporego ogłoszenia, jeśli chodzi o Marvela, o którym jeszcze nie mogę powiedzieć, ale już zaraz. Więc jak to zostanie powiedziane, to postaram się bardziej skupić też na komiksach, na tym, jak ten Secret Wars się zaczyna, jak Marvel się kończy. Natomiast jeżeli macie jakieś pytania w kwestii tego, co działo się w ostatnim tygodniu, może o czymś nie powiedziałem, o co chcecie zapytać, a może chcecie pogadać o tym, co już powiedziałem, jak najbardziej piszcie w komentarzach lub na maila komiksomaniak616@gmail.com. No i do następnego razu. Cześć!